Nie, nie, Dawid, proszę cię, to nie wpisuj tego! Nie, wpisuję to! Nie widzę, nie, nie!
Musisz wstawić to na swojego Instastory.
Będę musiał wstawić te kompromitujące ostatnie nagranie na swojego Instagrama, na swoje Instastory, wtedy dadzą mi spokój. Siadam, jesteśmy z kolejną odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj chcę wam powiedzieć o dziwnej sytuacji, ponieważ dostałem przed chwilą jakiegoś dziwnego maila o dziwnej treści z jakimś dziwnym linkiem. Chcę mordy w ogóle sprawdzić, co to w ogóle jest. To jest napisane w ogóle jakiś haker Poland, coś nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Czy koleś zrobi sobie żarty, czy co? Zaraz może to wszystko sprawdzimy, bo mi się wydaje, mordy, że padłem ofiarą ataku hakerskiego. Zaraz wszystko się okaże. Wejdę zaraz na maila, razem wspólnie wejdziemy, przeczytamy treść tego maila, mordy, bo widziałem, jakiś dziwnym językiem w ogóle to pisał. Bo mi się wydaje, że po prostu zostałem napadnięty przez jakiegoś hakera. Mordy, chodźmy do komputera sprawdzić to, bo mi się wydaje, że sytuacja naprawdę jest mega poważna. Ale dobra, mordy, jeszcze przed tym, bo nie wiem, czy naprawdę to jest haker, czy co to jest, zobaczymy, mordy, przeczytamy to. Przed tym jeszcze wbijajcie na mojego Instagrama, ponieważ obserwuję wszystkie osoby, które mnie obserwują. Zobaczcie, macie tutaj, mordy, dowód, to jest 5 osób ostatnich, które mnie zafollowowało, więc zostawcie, mordy, followa, ponieważ oddaję wam followy. A my lecimy sprawdzić, o co chodzi z tym hakerem, bo ktoś tam, mordy, naprawdę chyba mega przesadził. Idziemy to sprawdzić, lecimy. Dobra, mordy, właśnie w tym momencie jesteśmy przed komputerem. Zobaczcie, mordy, że jest tutaj ten mail napisany jest, mordy, witaj Dawidku, interesujemy się dokładnie, ale dobra, mordy, nie czytajmy tego na razie. Wejdźmy wszyscy razem, przeczytajmy, mordy, nie będę wam tego pokazywał, tego maila od nich, no bo, mordy, nie chcę, żebyście do nich pisali, bo może narazicie się, mordy, na atak hakerski z waszej strony. Sprawdź, widzę, co o tutaj chodzi, wpiszmy, mordy, wejdźmy po prostu to i <gasps> what the fuck? Patrzcie, mordy, to jest, ej, to jest, mordy, wszystko rozpisane, czekajcie, what the fuck? Zobaczcie, mordy, dostałem jakiegoś linka z dziwnym, mordy, mailem, dlatego, mordy, jest to Mediafire, więc raczej to nic nie powinno się stać, znaczy jest to portal, który no raczej nie oszukuje, mordy. Chcę zobaczyć naprawdę, mordy, po 24 minuty temu, bo mordy, mówię wam, na szybko to nagrywam, ponieważ nie wiedziałem, że tak, mordy, to szybko wszystko się potoczy. Czytajmy treść wiadomości, którą w ogóle oni do mnie przysłali. Lecimy. Dobra, mordy, treść wiadomości brzmi następująco. Interesujemy się twoimi dokonaniami w internecie. W sumie nas to bawi, ale pewnego dnia twój pechowy dzień był za bardzo pechowy. What the fuck, mordy, to pisał jakiś dziesięciolatek? O co tu chodzi? Niestety pokazałeś dużo informacji o sobie na pewnym portalu społecznościowym, więc wiesz, co może teraz cię spotkać. Jakiś, mordy, wyciek informacji moich był? Nie było czegoś takiego chyba u mnie. Teraz czeka cię atak hakerski, więc lepiej nie odpisuję na tę wiadomość. Ty no chyba, że to, mordy, jakiś chłop z Anglii jest, wiecie, o co chodzi. Chłop, który po prostu pisze po angielsku i używał tłumacza. To też tak właśnie to słychać, nie? Albo w sumie tak czy siak masz już przesrane, bo mamy twoje dane, a twój adres może w każdej chwili wyniknąć do internetu. Ej, nie no, mordy, to jest przesrane, no ktoś tu pisał, kto nie potrafi w ogóle interpunkty żadnej, no nic. W ogóle składni tu, mordy, nie ma nic. Znaczy, ja wiem, że ja też nie mam, ale zobaczcie, że no totalnie no dziwnie to, mordy, brzmi. Ponadto mamy dla ciebie bardzo ciekawe nagranie wideo, które przedstawia cię w bardzo fajnym świetle. Pozdrawiam ze słonecznej Italii, elo. Właśnie, mordy, o to nagranie, mordy, mi chodziło, bo serio chciałem, mordy, ściągnąć, o co tutaj chodzi. Czy to naprawdę, mordy, jest jakiś fake, czy wpadłem na serio ataku hakerskim. Jestem, mordy, ciekawy, więc wejdźmy w ten link, bo serio jestem ciekawy, czy coś tu, mordy, będzie. Jest, mordy, napisane Hacker Poland 1,87 MB, mordy, ja to teraz otwieram, bo to jest, mordy, widzę, to jest plik MP4. Zrobiono to 28 stycznia o 9:30. Ej, to, mordy, jest dzisiaj, czyli o 9:37, mordy, nagrali taki po prostu, mordy, filmik. Tak, dobra, mordy, pobieram to i otwieramy, co to, mordy, może być. What the fuck? Ej, mordy, jestem przerażony w tym momencie. Dobra, Mordy, pobrałem to, otwieramy to. Ej, what the fuck? What the fuck, mordy, to jest jakieś moje nagranie. Ej, co to jest? Zobaczcie, mordy, że to jest jakieś moje nagranie, no patrz. What the fuck? Mordy, zobaczcie, jak tu siedzę, mordy, jest jeszcze jasno. Ej, coś, mordy, przeglądam. Ej, czy to jest, mordy, z dźwiękiem nagrane? Ej, mordy, jest dźwięk nagrany, what the...
Witam cię bardzo serdecznie, od razu.
Mordy, co jest Zebo? Ja nie, mordy, to nie jest nieprawda, widzowie, ja nie oglądałem się do Zebo. Ej, mordy, jest mi nagrali, patrzcie, z kamerki internetu normalnie nagrali, patrzcie, jak jestem zdziwiony, what the fuck? Mordy, ja nie oglądałem Zeba, jeszcze nie przyznaję, mordy, to jest jakiś fotomontaż, że mi gdzieś wkleili, mordy, to jest jakiś urywek z live'a chyba. Niemożliwe, ja nie, mordy, przysięgam wam, ja nie oglądam się do Zebo.pl, to jest...
Też Paweł jakby
Pa, what the fuck, i ciekawe, nie wiem, co to za jaką reakcję miałem, jak to niby go oglądałem.
jego moralność nie obchodzi, czy on się przejmuje, że
O, ja tu jakiś się bujam, what the fuck, jak mordy jakiś opętany. Śmieję się, mordy, z żartów z OPL, no nie no, mordy, to jest przesada, to jest mordy na 100% oczernianie mnie. Widzowie, oni na 100% nie mają moich danych, oni muszą mnie oczerniać. Pa, mordy, śmieję się niby z jakichś filmików od ZOPL. Niemożliwe, no ktoś się, mordy, musiał coś wyrobić. Ej, ciekawe, mordy, co ja tu jeszcze robiłem, bo ja nie pamiętam, mordy, tego dnia, totalnie nie pamiętam, mordy, tego dnia. Ej, możliwe, mordy, że wkradli się do mojej kamerki internetowej, no ale jak to jest, mordy, możliwe? What the fuck, ja się czuję, mordy, teraz bezpiecznie w tym pokoju. Ej, zobaczcie, mordy, normalnie, mordy, jest nagrywanie, ale ta kamerka jest, mordy, tutaj. What the fuck, ona cały czas, mordy, sobie mi nagrywa. Ej, więc to, mordy, było możliwe realne, że tu mi nagrali, what the fuck? A czekajcie, mordy, przewijmy to. Zobaczmy, czy coś się, mordy, dalej działo, czekajcie. What the fuck, Czuks na tapecie? Co jest? Mordy, jeszcze to nie... Ej, ty... What the fuck, przecież, mordy, niemożliwe, że ja mam... Patrzcie, ja mam, mordy, czarną tapetę, ja nie mam czuksa na tapecie, zobaczcie, mordy, na to. Ja nie mam czuksa na tapecie, mordy, to jest 100% kompromitacja mnie. What the fuck, czuks na tapecie? Patrzcie, z kimś gadałem przez telefon. Ej, z kim ja tam gadałem przez telefon? Czekaj, słuchajmy się. Patrz! Z kimś gadałem przez telefon. Ej, ciekawe, coś kompromitującego na mnie tam nagrali. Może to jest z jednego dnia, czy o której to z mordy godziny nagrywane było? Oni podsłuchiwali nad moje mordy wiadomości, ej. Wszystko, mordy, mają nagrane, a ciekawe, z ilu dni jeszcze mają nagrane.
Ale mnie to wkurza, że ta stara ma
What? What the fuck, mordy, to nie są moje słowa, włożyli mi je w usta! Ej, mordo, nie włożyli mi te słowa w usta i to jest niemożliwe, ja takich słów nie powiedziałem, ej. To jest, mordo, oni mnie chcą oczerniać, haker Poland, mordy, chce mnie oczerniać. Mordy, padłem ofiarą hakera, który wkrada się w moje usta i to coś mówi, what the fuck? Ej, co ja tam jeszcze robiłem, mordy, co to całe, zobacz, co ja tam jeszcze robiłem. DJ Palasite? Po co wpisywałem DJ Palaside'a? Ja nigdy, mordy, DJ Palaside'a nie oglądałem. Po co ja oglądałem niby DJ Palaside'a? Mordy, to jest niemożliwe, że oglądałem DJ Palaside'a. To już nie przyznaję. To jest kompromitujące nagranie, które ja nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobił. To jest... Pa, niby się wystraszyłem odcinka z DJ Palaside'a. To już naprawdę jest niemożliwe. Co ja chciałem od niego ściągnąć odcinek? Ja tego, mordy, nie pamiętam tego dnia. Ej, chociaż pamiętam ten dzień. Ej, kurde, mam nadzieję, mordy, że nie mają tego, co ja myślę, że mają. Ej, czekajcie, mordy, przewijmy trochę. Mam serio nadzieję, że nie mają tego, co myślę, że mają. Czekajcie, coś zakazane, jakieś numery wpisywałem? Mordy, wchodziłem na Instagrama i wpisywałem Wersow. Do tego też nie przyznaję, to są nieoficjalne zarzuty. I proszę mi nie mówić, że ja jestem fanem Wersow. Skąd te nagrania mają, widzowie? Jak to wypłynie w internet, to jestem, kurczę, oczerniony. Patrzę, niby lajkowałem. Pan minę w ogóle mam, jak się napalam, jak na jakiś dzieciak. What the fuck, mordy, padłem atakiem hakerskim. Mordy, co ja tam dalej robiłem? Mordy, czekajcie, po coś poszedłem. Proszę, żeby to nie było to, o czym myślę. Mordy, chusteczki żel, nie, no błagam, nikt to nie będzie, mordy, Co myślę, że tam będzie? Jak się rozsiadłem? Jak mordy królewicz się Nie, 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 Dawid, proszę cię, to nie wpisuj tego! Nie, wpisuję to! Nie, nie, to jest... Nie, mordy, nie mogę to pokazać! Nie, to też jest nieprawda, podkleili mi to! Na 100%, ja tego mordy, ja się przy takimi filmikami, oni mi to podkleili, ja to mi... Po mordy, nie, nie, nie! Nie, Dawid, tylko nie rób tego, co masz, chcesz robić! Nie widzę, nie, nie! Wow! Wow. Fuck, ej, oczernili mnie widzowie, to na pewno to nie byłem ja, jeszcze czegoś tego nie przyznaję. Mordy, to wyłączam, what the fuck, fuj, to było obrzydliwe! Ja pierdzielę, to było obrzydliwe, what the fuck? Mordy, takich rzeczy naprawdę nie oglądałem. Mordy, patrz, na tapety ciuksa tu nie mam. What the fuck? Ja nie wiem, jak chyba mordy wyłączę tę kamerkę, ona cały czas mordy chodzi, zobaczcie, gdzie jest ten kabel w ogóle, patrzcie, to jest kabel, teraz nie wyłączę tego. Ale ona cały czas mordy chodzi, no zobaczcie, no mordy co? What the fuck, on by się potknął. Cały czas mordy chodzi, a nie ma tu tapety tego, kurczę, ciuksa mordy, mówiłem, że nie ma tej tapety. Oni... The fuck? Co to jest? What the fuck? Hacker FaceTime, co?
No to my.
What the fuck?
Ja to haker, ten, z którym pisałeś.
Wow! Co to mordy jest?
No nie, co to jest, tylko no podpowiedz nam.
What the fuck?
Halo?
Nie, to nie ja!
Co tam u ciebie? To jesteś Dawid Czech.
Dlaczego mi to robicie?
Przecież widać, że to jesteś ty. No bo jesteś, no nie powiem to, trochę głupi to.
Ale ja nic nie zrobiłem, dlaczego przecież... Ja jestem spokojnym youtuberem, dlaczego wy chcecie ze mnie takie coś zrobić?
Zrobiłeś. Nie jesteś. Cały czas jakieś duchy cię opętują, o co ci chodzi, powiedz.
Ale gdzie ty jesteś? Co w ogóle? Z kim ty jesteś? Skąd ty jesteś? Dlaczego takie rzeczy robisz?
Duchy, jakieś rzeczy dziwne. Jestem tu i tam, tam i tu.
Ale ja nie mam żadnych pieniędzy, żeby ci dać, a to dopiero i taka w ogóle suma, no to jest chyba za dużo trochę.
Ja ci mówię, gdzie dokładnie jestem. O tym pogadamy później, ponieważ 500 zł.
A nie możemy dogadać jakoś inaczej, bo ja nie chcę, żeby ten filmik wyciekł do internetu, bo faktycznie on był trochę, no trochę drastyczny, tak? No tam widzę, że no nie, no, trochę było słabo. No czemu wy mi takie rzeczy robicie? No przestańcie mi takie rzeczy robić i może jakoś znajdę te pieniądze, ale no nie obiecuję, że teraz. A na kiedy mam termin?
To 10 minut masz. Masz 10 minut.
Co? Nie ma szans, w 10 minut nie skombinujesz tych pieniędzy!
Koniec, masz, musisz.
No proszę, dajcie mi jakąś inną szansę, co mam muszę zrobić?
Instagram.
Nie, tylko nie Instagrama, proszę, proszę, nie hakujcie mi Instagrama!
Tak.
Wow! What the fuck? Wyłączył się ode mnie perfidnie! Ej, normalnie się rozłączył, ham prosta jeden mordy się rozłączył i chce ode mnie 500 zł! Co, mordy? No nie ma szans, nie dam mu tych 500 zł, no! What the fuck? Mordy, what the fuck? Czekajcie, może do nich napiszę, może jakoś się dogadamy. Czekajcie, mordy, ja nie wiem, może jakoś Instagram, mordy, do mi napisał na Instagramie czy coś. Czekajcie, mordy, idę sprawdzić, czy na Instagramie coś do mnie napisali, what the fuck?
A nie, może przeszukam może teraz telefon, czekajcie, włączę wam nagrywanie, czy to w ogóle coś mordy się dzieje? Sprawdzę Instagrama w ogóle, czy nie zhakowali mi jakoś Instagrama czy coś? Ja mordy Instagramie to wygląda dość normalnie, czekajcie, może jakiś SMS czy coś. Wow! Haker, masz 9 minut, morda. Ej, normalnie mordy do mnie piszą, masz 9 minut, proszę, dogadajmy się. Dlaczego mordy, skąd oni mają te numery, dlaczego mordy padły atakiem hakerskim właśnie w takim stylu, no to what the fuck, mordy jest stanowczy, napisał mi, że nie, masz 8 minut, a co będzie potem? Słuchajcie, morda, co będzie potem, jak oni mi to zrobią? Każdy zobaczy twoje nagranie. Ale, dobra, czekaj. Spróbuję jakoś ogarnąć ten hajs, ale nie hakujcie mi IG. Trzeba napisać jeszcze, macie jeszcze jakieś inne filmiki? Słuchaj, mordy, zapytałem się ich, czy mają jakieś inne filmiki, zadałem, macie jakieś jeszcze inne filmiki? Czekaj, zapytałem się, mordy, dostarczono. Mordy, jeszcze, tak nie wiem, bo chyba jeszcze z 3 minuty, żeby to ogarnąć. Oj, tak, mamy takie jak fajne nagranie, jak robisz kupę. What the fuck, co? A teraz mordy pisze, że mój telefon też jest zhakowany, zapytałem się. Zobaczymy, co odpiszą. O mój Boże, ej, to jest mordy straszne. Wow! Ej, wysłali mordy mi jakieś nagranie, czekajcie, otwórzmy je. What the fuck? What the fuck, mordy, ej, to serio, faktycznie widzowie, kupę robiłem. Nie no, oni mordy mają to do internetu, wpuszczą i będzie mordy, przestają się, jak oni do internetu puszczą, mordy ludzie przyjdą mnie oglądać. Mordy, mam jeszcze jakieś 3 minuty, czekajcie, może kupuję od kogoś te pieniądze, what the fuck. Ej, mordy, właśnie mija mordy czas, 2 minuty mordy po czasie, nie wiem, mordy 2 minuty po czasie, oni do mnie nie dzwonią, nie piszą. Nie, mordy, czekajcie, no zobaczcie, no nie ma żadnych połączeń, nic się nie dzieje. Są 2 minuty po czasie, what the fuck, czy to jest mordy normalne, że... What the fuck, ej, wykrakami, normalnie dzwonią do mnie! What the fuck, hacker? Mordy, znowu ten hacker do mnie dzwoni. Cześć, mordo, odbierzmy od niego. Odbierzmy, mordo, tego hackera.
I co, Dawid, nie wywiązałeś się z umowy? Prosiliśmy cię o 500 zł przelewem.
Ale nie mam tych pieniędzy, czy możemy się naprawdę jakoś inaczej mówić?
Nie widzę pieniędzy.
Nie wiem, zrobię wszystko dla was, tylko... Ja wszystko dla was, tylko proszę, żeby, nie wiem, no... Jakoś bez tych pieniędzy się obszedł.
Musisz wstawić to na swojego Instastory.
Co?
Tak, ten filmik.
Na Instagramie ten filmik mam wstawić?
Tak, ten, który tam się...
Na swoim Instastory?
Tak, ten, który tam się rozbierałeś.
Co dacie mi spokój naprawdę, jak to zakończę tym filmikiem i na swoim Instastory muszę to opublikować?
Musisz go tam wstawić na Instastory. Tak, damy ci spokój.
Ale to jest na pewno ostatnie wyjście i nic więcej da się zrobić.
Musisz, w tym momencie to Nie da, jak nie masz pieniędzy, to tylko Instastory.
Jaką mam pewność, że po prostu pójdziecie stamtąd i już nie będziecie do mnie nic ze mną robić?
Nie masz pewności. <laughs>
What the fuck, no będę musiał to zrobić, no.
Nie masz.
What the fuck, rozłączyli się do mordy, będę musiał to zrobić. Będę musiał wstawić te kompromitujące ostatnie nagranie na swojego Instagrama, na swoje Instastory, wtedy dadzą mi spokój. Dobra, mordy, zróbmy to teraz. Czekajcie, udostępnię to na swoim Instastory. Będzie mordy to dostępne przez 24 godziny na Instastory, może to ostatnie nagranie, w którym wiecie co robiłem, sami wiecie co. 24 godziny będę dostępne na moim Instagramie. Proszę, nie oglądajcie tego, błagam was, nie oglądajcie tego, mordy, na moim Instagramie, bo to jest kompromitujące, masakra.
Mordy, jak sami możecie zobaczyć, patrzcie. Mordy, zobaczymy to już trzy osoby, what the fuck, nie? Zobaczymy to już trzy osoby. Ej, mi się wydaje, że już jestem, mordy, skończony w internecie, nie wiem, widzowie. Mordy, dobra, ja nie wiem, mordy, teraz będę się palił ze wstydu, już, mordy, jest koniec, będę się po prostu palił ze wstydu, nie wiem, zostawcie, mordy, łapkę w górę, jak jeszcze będziecie mnie po tym nagraniu na Instagramie oglądać. Zostawcie, mordy, łapkę w górę i subskrypcję, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, chociaż nie wiem, czy tak powinienem mówić, bo w ogóle to jest masakra jakaś w ogóle. Dobra, mordy, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę. Nie oglądajcie tego na Instagramie, proszę was, nie oglądajcie tego na Instagramie, bo to jest przypał. Proszę was, nie oglądajcie tego na Instagramie. Mordy, już trzy osoby to już widziały, to już trzy osoby to już, mordy, widziały. Dobra, mordy, trzymajcie się. Pa.